Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym dropie u Redy. Tym razem mamy trzeci tydzień, a dokładnie osiemnastego stycznia i zobaczymy sobie, cóż takiego Reda tym razem dla nas przygotował. No i tak jak widzimy, mamy pancerz elfa wysokiego rodu, czyli kontynuując zeszłotygodniowy drop, w którym był kaptur z tego setu, a dnia wczorajszego były również karwasze. Tak więc już trzy elementy z tego pakietu były do zebrania na przestrzeni kilku dni. Patrząc na te części ekwipunku, zdecydowanie możemy potwierdzić, że drop u Redy się poprawił. A bonusami dla tej zbroi są oczywiście wzrost obrażeń od ataku dystansowego oraz wzrost damage'u od ataku wręcz. A kolejnymi elementami dropu dzisiaj do zebrania są Mount Dvalin z pakietu Niflheimu, z którego to niedawno mieliśmy skin Synina, Nepia, tego niebieskiego smoka. Tym razem dostajemy jelenia, aczkolwiek w kolorach biało-niebieskich. Muszę przyznać, że całkiem fajne urozmaicenie. Dalej mamy włócznię Svipul z pakietu Valkyrii, z którego ja osobiście posiadam już zbroję. Co do samej włóczni, nie jest oczywiście ona w żadnym aspekcie przełomowa, aczkolwiek to ją akurat wybrałem tym razem, żeby zakupić. A jej marnym bonusem jest tylko wzrost zadawanych obrażeń w plecy przeciwnika przy niskim poziomie zdrowia. Dalej mamy hełm łowcy Ulra. Ojoj, tutaj on wygląda naprawdę ciekawie. Pochodzi on z pakietu o bardzo podobnej nazwie, czyli Łowcy Ulra, której to perkiem jest wzrost obrażeń dystansowych po aktywacji zdolności Najlepszy Przyjaciel Człowieka, a drugim są obrażenia od zdolności wzrastające przy wyposażeniu w pięć elementów zbroi. Akurat z tego pakietu to najbardziej podoba mi się mount, ten taki tygrys czy, czy coś w tym rodzaju. Naprawdę ciekawie to wygląda. Może w przyszłości się doczekamy. Kolejnym elementem, który możemy zakupić, jest miecz Surtura, który to w ciągu ostatnich dwóch czy trzech miesięcy pojawił się już chyba ze trzy, może cztery razy, przy którym wzrastają zadawane obrażenia podczas gdy płonie. Akurat ten pakiet posiadam wykupiony, a to ze względu na zbliżający się dodatek, oczywiście Dawn of Ragnarok, tak by podszyć się pod jednego z ludzi Surtura. No ale tak na serio, to po prostu mi się podobał. No i ostatnim elementem jest rufa do Longboata, a konkretnie rufa Draugra, która pochodzi z pakietu właśnie o tej samej nazwie. I wygląda on w ten sposób. Nic przełomowego, taki C. No i moi drodzy, w sklepie nic nowego się nie pojawiło, tak więc tym razem zostawiam was z wyborem, cóż takiego kupicie. Zapraszam do pochwalenia się w komentarzu, a tymczasem ja się zbieram, moi drodzy. Życzę wam miłego dnia, zapraszam do innych moich filmów. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć. Do zobaczenia w kolejnym materiale.